Bizon z okresu stanu wojennego, rocznik 1982. Znany kombajn. Już zaczął żniwa. Jutro będzie druga akcja. Logo malowane, jedno, drugie. W ogóle ten kombajn to dosyć ładny ma ten kolor żółty. Te logo też nim malowałem. Z tyłu ma piękny bolec, widać. To jest chyba rozdrabniacz. Ciekawe jaki, kielecki może? Chyba. Ja nie jestem pewien. Był wymieniany w tym sezonie wał odrzutnika na nowy. Także kombajn będzie pięknie chodził na nowym wale. Kłosowa. To jest kłosowy przenośnik, też jest nowy. Opony 100 mil, ale to chyba nie są oryginały, mi się wydaje. Niedługo zobaczymy go w polu. To zobaczymy, jak kosi. Na razie jest w pełnym rysunku bojowym. Czekamy na żniwo. Bizon Super Z056, wersja pierwsza. A tak naprawdę to jest wersja druga. Dlaczego? Bo ma szerokie koła. Proszę zobaczyć. To są pierwsze modele na szerokich kołach. Bizon z okresu stanu wojennego. Sobie pracuje silnik pięknie. Kosimy dzisiaj rzepak, jest 21 dzień sierpnia. Trochę późne te żniwa rzepakowe, ale dajemy radę. Kombajn widać pięknie się spisuje. Opona diamenty. Przepiękna opona. To znaczy jak spasowana blacha, pięknie. Tutaj te pierwsze wersje miały podgięte fabrycznie tutaj blachy. To fabryka tak podginała, bo się opony nie mieściły. Numer maszyny 34 490, cena 1 400 000, dosyć tani. Przerwa obiadowa. Czekamy, aż maszyna pójdzie w pole. W sumie jest w polu.
Żniwa 2023. Takie krótkie oględziny maszyny, zanim maszyna za chwilę będzie znowu uruchomiona. Dzisiaj oględziny przy włączonym silniku. Rzadko taką mam okazję, ale to jest właśnie kombajn taki, który szczególnie lubię, z racji tego, że on ma taki bardzo ciekawy kolor. To jedne z pierwszych żółtych bizonów. To jest 8 drugi, 8 pierwszy rocznik takie były. Ma dwa koguty LBS5 na żarówce. Tutaj mamy H3. Drugi też jest na H3. Albo nawet na H1 chyba. Wiem, że jeden zrobiłem. Chyba jest na H1. Obroty silnika 1500. Ciśnienie 2 bary. Przepiękny kombajn z okresu stanu wojennego. No i za moment zobaczymy start pięknej maszyny. W rzepaku tym razem. Operator już jest na stanowisku. Ustawia wszystkie parametry. Wysokość headeru, wysokość nagarniacza. Za chwilę włączy urządzenia. Gaz do oporu. Gotowe. I poszedł.